Cześć, jestem Karol Bocian, jestem pracownikiem umysłowym. Codziennie uczę się i zarządzam wiedzą. Mam na ten temat różne refleksje. Wysłuchaj tej i wykorzystaj w swoim życiu. Podróżowanie. Spotkane osoby, przeczytane wiadomości, dostrzeżone obrazy, dźwięki i zapachy, przeprowadzone rozmowy, obejrzane filmy, zdobyte doświadczenia, emocje i uczucia. To wszystko to strzępki, kawałeczki, elementy układanki, fragmenty i drobinki. Trzeba je tylko poskładać. Poznane osoby pomagają. Poznane koncepcje pomagają. Przeżyte doświadczenia pomagają. Lekcja z dzisiaj. Podróże uczą, a zdobyta wiedza pozwala lepiej żyć.
Psst! Jeszcze jedna informacja. Poprawisz mi trochę humor, jak skomentujesz ten wpis, albo udostępnisz lub polajkujesz. W opisie są linki. Odwiedź mojego bloga albo kup coś ode mnie. Możesz kupić mi też kawę. Jeszcze raz, w opisie są linki. Odwiedź je. Cześć!